Cześć, witam z Kielc, z Ogrodu Botanicznego. Przyjechałem tu dzisiaj, bo wymyśliłem sobie taki film, żeby pokazać Wam, jak zrobić za pomocą zwykłego telefonu komórkowego zdjęcia makro kwiatów. Zapraszam. No i co? Da się? Da się. Słuchajcie, to pokazuje, jak naprawdę niewiele trzeba, żeby, żeby zrobić coś ciekawego. Wystarczy po prostu znaleźć ciekawe miejsce, no i wziąć ze sobą cokolwiek, czy to jest aparat, czy telefon. Dzisiaj ja wziąłem telefon, pofotografowałem, coś tam się udało. I zachęcam Was do tego typu aktywności fotografowania. Ja się z Wami żegnam już. Cześć, na razie.